Na moim kanale. Ja jestem Pandzia, a dzisiaj nagrywamy Brawl Starsa. I dzisiaj znowu będziemy wypełniać aleję pucharów. Także i znowu wbijemy na piętnastą rangę Nani. To jest fajna. I misje mam nowe. To może dzisiaj w tym odcinku zrobimy misję, myślę. Bo tu mamy pokonaj to, to mogę... Weźmiemy tego Colta. Mam na duo, wygraj trybie duo. Dobra, bierzemy to i gramy. Później będzie odcinek znów z Brawl Stars. Wczoraj nie nagrałem Robloxa, także dzisiaj trzy filmiki, bo wczoraj nie nagrałem jednego. Także dzisiaj dwa Brawl Starsy i Roblox. Po tym odcinku nagramy Roblox, nie Roblox, yy, Brawl Starsa. A później na przykład nagram Roblox, ale jeszcze muszę myśleć w co. Także... Kurde, postać mi się tnie. Bu, dobra. Bum. Bu, o. O kurde, ale oni zrobili. Ech. Jeszcze nie wiem, yy, bo może dzisiaj może w tym odcinku wydropimy jakąś postać. Bo to tak, tu Big Box i z tego Big Box, także coś musi wylecieć, widzowie. Musi coś wylecieć. Jak nie wyleci, będzie kurde pech. No ale dwa Big Boxy, no powinno coś wylecieć. Wydropiłem Nani. Teraz, o dobra, ja idę po tamte skrzynki, a nie, wydawało mi się, dobra. Dobra, pomogę ci. Idziemy teraz po Emz. Emz później sobie pogramy, najpierw zrobimy tę misję. Penny. Dobra. Dobra. Kurde! Daryl, nie! Dobra, Daryl mnie zabił. Zaskoczył go z ulta, nie. Nie, Penny. Penny została ubita trochę. Nie! Jezu, co za debil!
Yy, na początku zostawcie, yy, zapomniałem, bo na początku zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły was filmy i tak dalej. Yy, yy, Jessie! Yy, pokonam ją na luzie. No. Tyle H P to robi pół, nie pusik. Yy, jak się nazywało? Pikuś, o. Yy, no nie! Dobra, uciekamy. Dobra, nie uciekamy. Nie musimy. Jessie. Ja tu się chowam. Poczekamy, dobra, idziemy tu. Teraz tu. O nie, to jest to. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Aaaa! Nita! Aaaa! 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 Yy, pozdrawiam yy, tych, którzy są nowi na YouTubie. Ziomuś Gamer, czy jak on się tam nazywał, pozdrawiam go. Dzisiaj zasubskrybował mnie. Dobrze, polecam. Dzisiaj mam piętnaście subów. Także dzisiaj piętnaście subów chyba wbite. Tak, piętnaście subów wbite. Także mi się to podoba. I kolejny przycisk X D. Ja sobie maluję przyciski, bo mam. Mam już jeden za pięć, drugi za dziesięć i teraz trzeci namaluję e, za piętnaście. <laughs> Jakby to jest trochę głupie, wiem, że głupie. O, oczywiście. No właśnie on jest Ziomuś Gaming, no gaming. Właśnie go pozdrawiam, bo jest nowym widzem, widzem. Ile minut? pięć minut odcinka, dobra. Jeszcze dziesięć minut odcinka i kończymy. Kamerka będzie jutro, niestety jutro. Jutro też będą odcinki, filmy i tak dalej. Dobrze. Nita zabita, Brock zabity przez Rose. Penny, nie bierz się mi tu, o, patrzcie.
Pięknie. Zabici. Teraz hop. Kol zabity. To mi się podoba. Yy. Dobra, uciekamy. Tu nikogo nie ma? Chyba nie ma. Dobra, jak nie ma, to nie ma, znajdę się. Co ona robi? Smykaj. Co? Ulta zużyłem, czy co? Miałem ulta chyba. Załadowanego. O Jezu, Shelly, co ona mi zrobi? Przecież ona mi gówno zrobi. Za przeproszenie. Nita. Colt Nita. Dobra. Tam ktoś jest. Idziemy. Idziemy po tego gracza. A, nie ma go. Gdzie on może być? Halo. O, tu jest. Mój drugi koleś. Nie! A! Uciekaj! Nie! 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 Nie, no przegramy przez tego głupiego kiełka! Nie! Nie giń! Nie giń! Ja! Sekunda, już się rozpiłem, już byśmy to wygrali. A on się poddał. Tak łatwo ja się nie poddaję. Nie, nie, nie. Dobra, pierwsza misja zrobiona. Teraz możemy... Bo wziąć. Ach. Także lecimy.
We must fight for peace.
Cześć, Jessie. Na pewno kiedyś się vlogi pojawią. Vlogi, nie vlogi i tak dalej. A to dopiero jak będę miał kamerkę GoPro. Dobra, pokonana. Czy tam pokonany? Dobra, nie. Czekajcie, tu jest Brock, Bull. Mają pięć powerów. Wrzucimy miny. Bijemy tutaj panów Benków. Dobra, że jestem z... Nie, dobrze, że jestem z, z Jessie, bo ona ma tą armatkę. I patrzcie teraz. Nikt tam nie wie, że ja mam tam bomby. Nie, ja biorę. No. Przegrany jesteś, bo. No. Oj, pięknie, idziemy teraz tam. O, tu jest Max. Siemka, Maxio.
Pewnie się zastanawiacie, kim jest Max, czy dziewczyną, czy chłopakiem. Ja wam powiem, że wiem już o tym dawno i ona i Max jest no dziewczyną.
The weakness of the enemy makes our strength.
Także gdzie? Tu?
Fly like an eagle.
Postawiam minę. O, tu! Ha. I co? Taka cwany, czy tam cwany byłeś? Dziewięć. Ty jest to, czyli dzisiaj? Nie chcę z tobą grać.
Strong as the mountain.
Czyli dzisiaj, no, wbijemy. Na drugim odcinku to może wbijemy osiem i pół tysiąca pucharków. A jak nie zdążymy, to otworzę big boxy, te dwa otworzę na kolejnym odcinku. Bo dzisiaj dwa odcinki z Brawl Starsa, także jakby na drugim odcinku. Jak nie zdążę na tym odcinku, to zrobię to na kolejnym. Co? Tego? No, taki zwany? Nikt, nikt ze mną nie zadziera. Chodź, El Primo. Czyli Max. Daryl. Idzie na mnie z ulta. Nie tak łatwo! Widzicie co? Sobie ja sobie tu stanę. Patrzcie. Już sobie tu będzie wszedł po ten soczek. Patrzcie pan. Dobra, nie idę po ten sok. I lecimy. Tam jest Pamka, ja idę właśnie tu. Yeah. Widzicie, jaki ja dobry w Brawl Starsa? Nikt mnie nie pokona. Nigdy. Chciałbym wam pokazać, na co najwięcej grałem.
I fight for my ancestors.
Najwięcej grałem na zwycięstwa trzy na trzy, bo grałem dużo na zadymę. Na solo to ja mało gram, ale na duo też dużo gram. Także tu mamy różne misje. Właśnie nie wiem, czy robić na Star Power, ale nie. Nie będę ulepszał na Star Power, bo ja wolę najpierw postacie, później ten.
Później...
I am guided by the spirit.
Jak będę miał wszystkie postacie, to później przecież będę robił na ten, na gadżety i na ten. No przecież to już jest proste. I nieraz miałem takie momenty, że niechcący mi się ulepszało na tą siódmy poziom i tylko się nie poddaję, widzicie? Się nie poddaję. Mało H P, ale ja się nie poddaję. Patrzcie. Próbuję ich tam z daleka zaatakować. Dobrze. I to mi się podoba. No i patrzcie. No, czego? Nie zadzieraj. Cwaniaku. Czekaj, tu ktoś musi być. Nie ma. Okej. Zaraz kończymy odcinek po tej rundzie. Dobra, bierzemy soczek. Dobra. Zaraz kończymy, ostatnia runda i kończymy.
The weakness of the enemy makes our
Yy, już mam Big Boxa i drugiego Big Boxa, tak? Tak.
My ancestors.
Widzowie, otwieramy najpierw z tego. Mały opening, no niestety. Jest coś! Widzicie co? Ha! Uwaga! Franka mamy. Jezus Maria. Franka bym wydropił. Ja nie mogę. Z pierwszego Big Boxa, teraz otwieramy drugiego. Dwójka, no niestety. Ale patrzcie, Frank. Wiedziałam, że coś mi wydropi. Czekajcie, ulepszymy Colta na moc szóstą. Patrzcie, ile mam mocy szóstą i siódmą i słaby. Patrzcie, jest Frank. Ja nie mogę. Ty cię, panie. Zaraz kończymy odcinek. E, dobra, gramy na zadymę. Ja lubię zadymę. Patrzcie, jak będę grał, nie? I to jeszcze z botami. Którzy są nobami. No zaraz widzicie. Patrzcie. Już porobieni. I sayonara. Patrzcie. Robię tak. Robię myk. Robię pyk. I bum. I hejo, i gol. Robię bum. Robię tak. Dwie minuty? Dwie minuty, jedna sekunda. Co, kończymy odcinek. Także dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się za chwilę i cześć!